Cześć Miłosz.
Cześć Szymon.
Zebraliśmy się tutaj, żeby obejrzeć jeden z trailerów, które obejrzeliśmy już na gali The Game Awards w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, czyli całkiem niedawno.
Y,
No i tutaj chcielibyśmy troszeczkę coś powiedzieć o Solaście dwa. Nie wiem, czy zrobiłeś może jakiś research o tej grze.
tak. O Solaście dwa jako tako nie, ale zrobiłem sobie właśnie research dotyczący Solasty pierwszej i koncept gry wydaje mi się bardzo ciekawy. Jest to turowa gra R P G na systemie Dungeons and Dragons, tam w wersji piątej. No i miała bardzo ciekawy pomysł na siebie, bo to my jako gracz stworzyliśmy całą naszą drużynę. Jakby mogliśmy wybrać właśnie dla nich głosy, cechy charakteru i ich backstory. I właśnie na podstawie tego same się kreowały relacje członków naszej drużyny, więc koncept był bardzo ciekawy. Ja jestem fanem Dungeons and Dragons i tworzenia takich drużyn właśnie. Na pewno mnie to zaciekawiło, a wcześniej o Solaście nie słyszałem, więc na dwójkę na pewno czekam i będę się nią interesował.
Ja gdy robiłem research właśnie, czym jest Solasta, to się tak troszeczkę zdziwiłem, ponieważ na gry online ocena tej gry jest dosyć niska. Natomiast na Metacriticu jest w takiej jakby powiedzmy normie. Także ciekawi mnie, jaka jest prawdziwa tutaj wartość tej gry, jeśli chodzi o to, co oferuje. Dużo osób się tam czepiało grafiki, jeśli chodzi o pierwszą część. No ale myślę, że tutaj w trailerze dwójki ta grafika już na pewno nie będzie problemem.
Z tego co widziałem, to na pewno grafiki w jedynce nie można było do mocnych stron, ale jeśli tak co do ocen, to na Steamie, gdzie jednak mamy te oceny graczy, no to jednak są one bardziej pozytywne niż negatywne.
No to mnie właśnie to zdziwiło, że tutaj na jednym serwisie są takie niskie. No ale to może były jakieś detale, które tutaj przeważyły, że polska część graczy tutaj stwierdziła, że nie jest to dobra gra, albo może jakaś konkretna wersja tam nie pasowała. Dobra, ale myślę, że obejrzmy trailer, bo to po to się tutaj zebraliśmy.
Trailer jest dosyć krótki, tak więc zapraszam.
O to, co już mi się tutaj podoba w tym trailerze, to ta kolorystyka, która skupia się głównie na szarości, brązie i ten fioletowy, który tak tutaj to uzupełnia.
I fiolecie.
Właśnie ten fiolet tutaj tak dopełnia tego, jakoś tak podoba mi się to.
Tak.
Jest dosyć monotematycznie, ale ten fiolet to przebija.
Ładna jest paleta barw, to prawda. No i jest to cinematic, więc ten element wygląda bardzo ładnie.
Tu też widzimy prawdopodobnie główną antagonistkę. Tak podejrzewam. Nie jest to wprost powiedziane. No jeśli chodzi o projekt postaci, no to też tutaj widzę sporo detali i ciekawi mnie, czy będzie miała ciekawe backstory.
Mnie ciekawi, jak będzie to w grze wyglądać, jak już
To jeszcze myślę, że wtedy też kwestia animacji może dojść, bo tu wiadomo, że to jest prerenderowane. No i trochę mi się nie podoba charakter tej postaci, jest tak typowo zła, jakby nie miała drugiego dna, ale może to jest tylko tutaj na potrzeby tego trailera.
antagoniści typu, wiesz, czyste zło, te są potrzebni.
A tak, szczególnie, że to jest Dungeons and Dragons, to tak mi się kojarzy właśnie z takimi starymi fantasy grami, że jak ktoś był zły, to musiał być zły. To nie można było robić postaci, która jest taka szaro-szara.
Tutaj widzimy przyzwanie jakichś żywiołaków.
Jeśli chodzi o mod-
Podoba mi się, jak one się ruszają, że widać tak, że to nie jest, wiesz, w pełni płynne, tylko tak się jakby nastawia.
taki trochę robotyczny ruch, ale same te modele mi się podobają.
No, dokładnie. No i tutaj Tactical Adventure, jakby studio, które oprócz właśnie wcześniejszą częścią Solasty i D L C nic więcej jakby nie zrobiło. Wydawcą właśnie jeszcze Solasty dwa jest Microsoft, więc budżet może jest trochę większy niż w przypadku jedynki. No i tutaj już widzimy elementy gameplayu.
O, i to jest to, co tutaj mnie chwyciło za serce, gdy oglądaliśmy to na żywo, na gali, ponieważ strasznie mi to przypomina Baldura trzeciego. I nie wiem, jak wyglądała jedynka, ale podejrzewam, że jeśli były przyczepki o grafikę, to to nie wyglądało w ten sposób, jak teraz widzimy na tym trailerze.
Nie, to wygląda bardzo dobrze. Jeszcze ładny jest krajobraz. No i właśnie może tak się nasuwać skojarzenie z Baldurem, zwłaszcza właśnie w startowej lokalizacji w Baldurze, gdzie tutaj jesteśmy na takim nadbrzeżu.
Tak, i nawet ta kolorystyka jest podobna. I teraz też widzimy, jak tutaj czterech bohaterów biegnie ze sobą, czyli mamy tutaj drużynowy R P G, tak jak wspomniałeś. No i to też myślę, że tutaj bardzo to będzie, mm, może nie wzorowane, bo chyba Solasta pierwsza wyszła wcześniej. Nie wiem, jak tam było z tymi early accessami Baldura i Solasty jedynki. No ale myślę, że będzie tutaj czerpało na pewno z trzeciego Baldura.
No i tutaj też właśnie widać, że to też jest na D and D, że zamiast many czy coś mamy już komórki speli. Modele twarzy w kolejce nie wyglądają właśnie tutaj jakoś tak mocno przekonująco, ale nie muszą.
No tutaj w sumie mamy tylko taki pokaz, jakie umiejętności mogą rzucać bohaterowie i jak to wygląda. A myślę, że i tak ciekawsze będzie to, nie jak one wyglądają, tylko jakie tam można robić kombinacje, jakie synergie powstaną z połączenia tego. I myślę, że takie taktyczne R P G właśnie stoją tym, żeby tak dobrać bohaterów, żeby ich moce ze sobą współgrały. Także oprócz tej warstwy wizualnej myślę, że nawet tam to jest ważniejsze.
No i tutaj, no i tutaj widzimy, że będzie darmowe demo. Ja myślę, że na pewno spróbuję darmowego dema i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No tutaj jeszcze oprócz dema jeszcze też widzimy, że będzie early access, także też będą jakieś opinie już pewnie znane wcześniej, więc nie będzie takiego kupowania kota w worku. Także nawet patrząc na to, że gdzieś tam opinie były słabe o pierwszej części, oczywiście nie wsz-, nie wszystkie, no to tutaj nadal będziemy wiedzieć, czego możemy oczekiwać. No i myślę, że to jest gra, która nie bez powodu tutaj zachęciła mnie do obejrzenia tego trailera i żeby cokolwiek o nim powiedzieć. Także też będę na to czekał.
Dobra. Dziękuję za uwagę.
Dobra, dzięki Miłosz. Cześć.
Na razie.